To są kozy. Zostaw kozy! Kozy się biją. Kto wygra, koza czy ravager? No nie mogę zaatakować. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Ascended. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku, no to był dość ważny odcinek, więc jeśli nie widzieliście poprzedniego odcineczka, no to oczywiście serdecznie zapraszam do zobaczenia poprzedniego odcineczka. No i już teraz możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać jakiś komentarz dla zasięgów, żeby pomóc rozwijać mi kanał. No i słuchajcie, zaczęliśmy budować bazę. Trzeba będzie tutaj jeszcze dach zrobić jakiś. No i powoli zacząć przenosić rzeczy. Ale zanim to zrobię, to polecimy, czekajcie, tylko Spyglassa odpalę, hop hyc i co ja mam? Samicę. Próbujemy znaleźć Ynglinga samca na niskim levelu. Granatów mam 6. A, czekajcie, w sumie powinienem mieć jakieś granaty jeszcze. Dobra, więc znajdziemy jakiegoś Ingolinga na niskim levelu samca, żeby sobie zacząć je rozmnażać. No bo ja bym chciał w sumie troszeczkę go używać, a nie chciałbym go stracić, nie? A prawdopodobnie gdzieś za niedługo wlecę, bo ja jeszcze tym nie umiem latać i pewnie gdzieś wlecę i zginę i tyle by było z Ynglinga. A szkoda by było go stracić, no bo no nie jest taki, kurde, wiecie, hop hyc, żeby gościa oswoić, uspać i dziękuję, dobranoc, nie? No, kitku. Więc byle co oswoimy, żeby go porozmnażać, żeby zacząć rozmnażać. A przy okazji jak tutaj lecę, to może poszukam Kozmo. Gdybyśmy sobie Kozmo oswoili. Tylko co? No my musimy lecieć do mojej pułapki, a moja pułapka była... No właśnie, gdzie ona była, ta pułapka? Tutaj jest. Tutaj jest pułapka, więc tutaj musimy ściągnąć jakiegoś Ynglinga. Dobra, jest Yngling na 15 i na 40. O, nie, nie, nie. Koleżko, chodź za mną. No i ten steguś chyba już go nie puści. Dobra, ten na 15 już zdech. Ciężko będzie, powiem wam szczerze, ściągnąć gościa do pułapki. Jak zawsze mnie gonią, kurde, do samej bazy, tak teraz powiem wam szczerze, że będzie ciężko chyba, nie? Dobra, tu jest jeszcze na 40, niech będzie. Bije się z Gigantoraptorem. Jak ja mam to, że niby zrobić, kurde? Jak one biją wszystko, tylko nie mnie. O, O. God damn it. I oczywiście kogo biją stegozaury? No mnie biją stegozaury, no. A może by tak któryś za mną poleciał, co? No nie spodziewałem się, że to będzie takie skomplikowane, kurde, nie? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 synek. Chodź za mną. Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Gdzie ta pułapka? Tu jest. Dobra. Wyciągnijmy sobie granat. Dajmy gamma na 3. Wbijmy 30 staków. Tu dwie biotoksyny powinny wystarczyć. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Dobra, mamy to. Kurde, uderzył mnie. Straciłem wszystkie pióra. No to jest to, o czym mówiłem, kurde, zróbcie se rampę, bo przecież, kurde, gdybym wszedł normalnie do tej przeklętej pułapki, to nie byłoby problemu, ale nie! Bo kurde, nie może nogi podnieść do góry! Nie, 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 nie bij moszczopsa, gościu! Mnie bij, mnie bij! Oho. Dobra. Mamy to. Ostatnim razem se gościa zaznaczyłem i nie miałem problemu z tym, żeby wiedzieć, gdzie on jest, z której strony zaatakuje, więc polecam sobie gościa zaznaczyć, nie? Tylko teraz się zastanawiam w sumie, czy da się zaznaczyć gościa, bo ja mogę użyć tego, Dino Findera, ale jak ktoś nie używa Dino Findera, to czy można... Czyli chyba się nie da tak o zaznaczyć gościa. Pomyślałem, że wiecie, jak nabijemy trochę torporu, czy dałoby się wtedy gościa zaznaczyć? Ja pierdziu, on się na dwa razy będzie oswajał? No na pewno nie budujcie pułapki między drzewami, bo słabo widać, nie? No, no dobra. I tak, mamy gościa, mam... Kurde, nie mam chityny, serio? Dobra, upolujemy coś. W ogóle powinien być worek, o. Dobra. Parkę ingolingów już mamy. Będziemy mogli sobie je porozmnażać, później sobie polatamy nimi trochę. A teraz lecimy po Kozmo. I teraz jeśli chodzi o Kozmo, ja tu gdzieś widziałem na 75 levelu gościa. To w sumie moglibyśmy od niego sobie zacząć. Bo więcej tych pająków chyba będzie na niebieskim biomie, mi się wydaje. Pewny nie jestem. No patrzcie, teraz mnie wszyscy będą atakować, nie? Teraz mnie będą wszyscy atakować.
A jak chciałem, to nikt za mną nie chciał lecieć, nie? Tu gdzieś był ten Kozmo. Jest! Jest Kozmo. A, tylko ja chityny nie mam. Zapomniałem. Żuk jest. Dobra. Chitynka do ekwipunku. Chityna, nie wiem, na pasek. Kurde, zemdlałem. Kozmo. Nie wiem, no mam chitynę, ale nie podchodzi do mnie. O! Szkoda, kurde, tylko że nic nie widzę przez tego krzaka! Ej, mogłem go nakarmić, kliknąłem E, ale nie nakarmiło go. God damn it. O. Przez krzaka nic nie mogłem zrobić. Dobra, pick up. No dobra, a jak go teraz się używa? Recens. Ty, pajęcze zmysły gość ma. Jak się go używa? Spider-Man, Spider-Man. No ja go nie mam na rączce. Powinienem go mieć na rączce. Dobra, wyłącz Spyglassa. Jak ja mam tego? Jak ja mam tego? Recens, Spidey Sense. Jak się tego gościa używa? Spider-Man. Spider-Man. Ty, no nie wiem. No dobra. Budowanie dachu nie będzie proste. Musimy budować dach w taki sam sposób, jak wybudowaliśmy fundamenty. Czyli jak tu idą trójkątne fundamenty, to tu idą trójkątne daszki. I tak dalej, i tak dalej. Sporo tego będę potrzebował i zaraz jeszcze sobie tylko sprawdzę jedną rzecz. Czy jestem w stanie... No nie jestem w stanie zrobić daszków. W sensie skórki. Skórki nie jestem w stanie zrobić szklanej jakby. Więc tego nie będziemy robić, ale żeby porobić jakieś okna w dachu, mógłbym zrobić po prostu szklarniowe takie daszki.
To nie jest w sumie głupi pomysł. I przypomniało mi się a propos szklarni, nie? Tak pomyślałem, że cement będę potrzebował i tak dalej. Przypomniało mi się, co chciałem oswoić na niebieskim biomie. A mianowicie chciałem oswoić żabę. Kurde, teraz to wygląda jak jakaś chata hobbita normalnie. <laughs> Śmiesznie to trochę wygląda. Ciekawe, jak będzie ten. Jak będzie wyglądać skórka. W sumie nie jest tak źle. Bałem się, że te trójkąty będą źle wyglądać z tymi płaskimi, zwykłymi daszkami, ale w sumie tragedii nie ma. To się nawet jakoś łączy. O, tu się to jakoś nawet łączy, chociaż w sumie tak nie do końca. Bo na tych płaskich, zwykłych, kwadratowych daszkach są jakieś takie dziwne murki. W sumie mogli sobie darować te murki, ale tak samo na fundamentach tych kwadratowych też rogi są jakieś takie, nie wiem, jakieś takie wymyślone, dziwne. No ale spoko, szczerze. Nie wygląda to jakoś bardzo źle. Chociaż jak mam porównać struktury ze spalonej ziemi do struktur właśnie z aberracji, no to moim zdaniem lepsze są te ze spalonej ziemi. Te drewniane takie. Bardzo, bardzo mi się podobają te drewniane struktury i szczerze mówiąc, jakbym miał gdzieś budować bazę, to wolałbym właśnie z tych drewnianych struktur budować. No ale wiecie co, no mamy też taki wybór i moim zdaniem spoko jest mieć jakikolwiek wybór, nie? Więc fajnie, że coś takiego jest. To jest skórka jakby do struktur, nie? Bo wiecie, możemy wybudować sobie bazę z metalu, ale ona będzie miała skórkę z drewna i będzie wyglądać jak drewniana baza. I to mi się naprawdę podoba. Dobra, zobaczmy, jak ten dach wygląda. No beznadziejny trochę. Nie da się ukryć. Teraz tak, może zamiast... Czekajcie, włączę Spyglassa, żeby był jakiś celownik, nie? Może zamiast tych dwóch zrobiłbym okna, nie? I czubek też te kwadraty bym wymienił na okna. I tak dookoła? W sumie można by było, nie? Ale dobra, to tym się zajmę później. W ogóle tak patrzę, ten dach jakby nie pasuje w sumie do tych struktur, nie? Do tych ścian. Jakieś takie dziwne to jest. Tak jakby w ogóle ten dach nie był stąd. No ale jest stąd. Ło, kruca, jak tu ciemno. Dobra. Tego chłopka zostawię. Weźmy yinglingi do rozmnażania. Tylko że one pewnie jajka składają, nie? Kurde, czekajcie. Tu gdzieś Oviraptor biegał. Jak się to oswaja? Tama Blekao. Mam jakąś bolę? Nie mam, kurde, boli.
Dobra, udało się na hitka. <gasps> On chce jajko! No tak, kurde, o tym nie pomyślałem, że on będzie chciał jajko. To nie musi być zapłodnione jajko chyba, nie? Nie. Dobra, jajka chyba nie ogarnę. Wezmę tylko tak, te grzybki w razie czego, bo jak idziemy na niebieski, to one nam się mogą bardzo przydać. Żabę, czym się żabę oswajało? Dobra, no ale tego Oviraptora niestety nie oswoję. Chciałem, żeby pozbierał te jajka, jak w razie czego jakby się jakieś tutaj pojawiły jajeczka od tych inglingów. Jakby się jakieś jajeczko pojawiło, to żeby Oviraptor je skubnął, ale no nie mam jak na razie. Dobra, weźmy sobie... Teraz jak to się nazywało? Grappling? Nie. Jak to się kurde nazywa teraz? Widzicie, ja tego nie kraftowałem, ja to znalazłem w zrzucie i teraz nawet nie wiem, jak to się nazywa. O, Zipline Anchor jest, dobra. Się obudził ten Oviraptor? Dobra. Zapłodnionym jajkiem go oswoiłem. Super. To było i tak takie słabsze. Mogłem sprawdzić spyglassem statystyki, więc nie ma żadnej straty. No co ty robisz? No, się nawąchał grzybów chyba. Dobra, stój tu. I teraz coś mu trzeba ustawić, żeby on jajka zbierał. Egg Collection Both. No. No to niech zbiera. Dobra, super. Teraz tak, mamy te zipliny, więc możemy zrobić sobie tutaj przejście przy wodospadzie. Kurde, patrzcie, tu Yngling jest. Przy mojej bazie. Co za cham. Dałoby się go zabić. Dobra. Nieważne. Pięknie. I teraz tak, tu sobie będziemy wychodzić. Hop, hyc. Tu sobie możemy wychodzić. To może będziemy sobie wychodzić też na to drzewo. Na spokojnie. I kurde, światełka sobie nie wziąłem. Przecież zeżrą mnie bezimienne. No chyba, że znajdę koziołka szybko jakoś. No dobra, zaryzykujemy. Teraz jakby tam można było trafić? Dobra, tu mogę sobie na spokojnie pójść. Tam musimy trafić jakoś. Nie wiem, czy sięgniemy. W ogóle na aberracji odblokowujemy chyba platformy na klif, nie? Tak jest. Też sporo możliwości dodaje. Ty, trafiłem.
A jak teraz? Strasznie stroma jest ta linka, nie? Chyba nie zadziała, tak. A dlaczego to tak nie zadziała? Dobra. Więc musimy zrobić tak w takim razie. Tylko jak ja tam wyjdę teraz? Nie no, jak my nie spadniemy, to będzie cud świata, nie? Ta jest za stroma i wchodzi tu w skałę, więc prawdopodobnie... Czekajcie, co to się stanęło? Nie, dobra. Zadziała. Tylko nie da się na nią wskoczyć, no ale spoko. Teraz tak, tu sobie możemy iść i tutaj możemy metal zbierać, nie? O ile dobrze pamiętam, to tutaj metal był. Ale czy jest? To nie jest chyba metal, to jest chyba zwykły kamień. Więc coś tu się mogło pozmieniać. Coś tu się mogło pozmieniać. Chyba że tak wygląda teraz metal. Okej, dobra, tak wygląda teraz metal. Dziwnie trochę, no ale okej. I tu będziemy mogli sobie zbierać metal. Oho. Ej, ale co jest grane? Pojawia się celownik, a on nie chce wskoczyć na linkę. No to już mogą nam bezimienne wychodzić, więc jak najszybciej musimy kozę znaleźć. Co to w ogóle jest za linka, przepraszam bardzo? To chyba nie tak miało wyglądać. Na pewno to tak miało nie wyglądać. God damn it. No to była moja droga powrotna, nie? No to tak średnio bym powiedział. No i spadamy w dół. Co? A gaz tu wybuchł. Ale gdzie tu gaz wybuchł?
Dobra, poszukajmy koziołka, potrzebujemy światełko. No to jest ta linka, którą teoretycznie mieliśmy wracać do bazy, nie? I te skały, te kryształy wyrosły tutaj z tej ściany. No i nieciekawie to wygląda teraz. Tak bym powiedział nawet. O, tam już się bezimienny pojawił. Będzie problem. Oho. Nie, ja ich nie pokonam bez światła, nie? No są kozy. Zostaw kozy! Kozy się biją. Kto wygra, koza czy ravager? No nie mogę zaatakować. O ja pierdziu. Zostaw żeż tę kozę. No nie. Nie oswoję tej kozy, za dużo bezimiennych wyskoczyło. Najgorsze jest to, że ja teraz nawet nie mam powrotu do bazy przez tą głupi kryształ. No nie wrócę, nie? Muszę sobie zrobić jakieś swoje kotwiczki na ten kryształ i później z kryształu na ten. Gdzieś na górę bym musiał. No tak średnio bym powiedział z tym kryształkiem. Ale zrobili kurde linkę. Nie no, geniusze po prostu. Oho, i znowu się duszę. To inaczej. Demolish, bo to i tak nic. O ja pierdzielę. Dobra, zobaczmy tak. Wyjdziemy tu? Jeśli wyskoczy mi ravager na górę, to spoko, nie? Powinno być git. Dobra, pięknie. No taka koślawa ta droga nasza tam, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no niestety. Jest jak jest. Kurde, no tam był koziołek na 80 levelu, tylko że ja nie dam rady tam pójść. Może bezimienne się pochowały teraz. To byśmy tam polecieli szybko. Garnęli koziołka i gitara, nie? Kurde, spadłem na dół. Super. No, i bezimienne zaczęły wyłazić. Od razu, nie? Od razu. A jakbym chciał na przykład bezimiennego zabić, to by w życiu nie wyskoczył na mnie, nie? Kurde, no najgorsze, no pustoszyciele, oni mi będą za mną biec teraz. Albo nie?
No, ten koziołek już nie żyje. Dlaczego bijesz koziołka? Chamie jeden! To były jedyne koziołki, które widziałem, nie? Nie ma koziołków w ogóle. Nie, muszę się wrócić do bazy po światełko. Nie, to nie ma sensu. Kurde, pyromane. Tego gościa brakuje, nie? Żeby walczyć z bezimiennymi, musielibyśmy... O kurde, ile ich jest. Musielibyśmy roślinkę znaleźć. Jakbyśmy stanęli przy roślince, to moglibyśmy ich pokonać. Chyba. No całej armii nie pokonam, nie? Myślałem, że ta maszyna daje światło, ale nie. Niestety ona nie daje światła. Żadnego kozła nie ma. A kurde! Dobra, uciekam stąd. Kurde, se patrzę się, kula ognia jakaś do mnie leci. Co to jest? No dobra, zobaczmy, czy w ogóle jesteśmy w stanie stąd... O, patrzcie, pajączek. Jesteśmy w stanie stąd wyjść. No bo to jest teraz, kurde, najważniejsze. Jak spadnę tam na dół, to już może nie być co zbierać, nie? O! Nawet nie musiałem skakać, ale trzeba uważać, żeby nie spaść. Tutaj muszę skoczyć. Wow, jak wysoko. No dobra, jakoś dajemy radę. Spoko. A gdzie mój bulbdog? Ja gdzieś zgubiłem bulbdoga. Miałem nazwanego bulbdoga chyba. A tu stoi, schował się. No dobra. Sprawdźmy nasze połączenie. No tutaj to takie, w sumie ta linka taka nieciekawa dość. No ale spoko, no możemy wyjść tam na tamtą skałkę, nie? Teraz tak, tutaj. No. Wow. Kiedyś tu spadnę na pewno. Może by tam platformę wybudować kiedyś? I z platformy linki porobić? Też by nie było w sumie głupie. Bo w sumie od biedy można by było tu już zeskoczyć na dół. I szukamy żaby i szukamy koziołka. No łatwo nie będzie na pewno. Ja umieram z głodu w ogóle.
O! 70 level. Ej, to w zupełności by mi wystarczyło. Tam jest jeszcze inna żaba. 15 level, dobra, nieważne. Musimy ją jakoś ściągnąć, tą żabę do nas. O, trafiłem. Ale w sumie, żeby ona uciekała... Lepiej, żeby w głąb lądu uciekała, nie? Niż do wody. Dobra, powinna zasnąć. Tylko że kurde, zaśnie mi w wodzie, nie? Dobra, 2 Raw mutony. Mam 13. O kurde. Chciałem właśnie powiedzieć, byleby mnie ten megalozaur nie zaatakował. Ja pierdziu, ej, ja go nie zabiję, nie? On mnie chwyci i on mnie zabije. On mnie chwyci i on mnie zabije. Kurde, on tu dalej jest. Myślałem, że on pobiegł dookoła. Nie może, utknął. Może zapomni, jak polecę tędy? Zapomniał, ej. Zapomniał o mnie. W sumie ciekawy jestem, nie? Czy megalozaur może mnie złapać, bo w Evolved łapały i bardzo dużo obrażeń zadawały, nie? Ale tak samo aberracyjne raptory zrzucały cię z dinozaura. A tutaj w tej wersji już cię nie zrzucają, bo w sumie jeszcze nigdy mnie nie zrzucił aberracyjny raptor, a walczyłem z wieloma. Więc ciekawe. Dobra, mam żabkę. Kurde, czy potrzebuję parę? Może nie. Jakie są szanse, że żaba mi zginie? Raczej małe, nie? A co my oswoiliśmy? Samca, oczywiście, że samca. Jakbym spotkał gdzieś na dużym levelu tą samicę, to może bym oswoił wtedy, nie? Dobra. Teraz tak, ominiemy megalozaura wychodząc po sznurku tutaj. I no fajnie by było tego koziołka znaleźć, nie? No dobra, słuchajcie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać komentarz Ropuch Mosiek, a ja przypnę wam serduszko. I jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!